Przetniemy uroczyście wstęgę, żeby wejść właśnie do tych nowych przestrzeni po inwestycji, która została zakończona sukcesem. Budowa windy dla osób niepełnosprawnych, drugi etap windy w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Kędzierzynie-Koźlu.
Ja rzeczywiście czytam od bardzo dawna.
W ręce kobiety.
Panie prezydencie, ale mi taki zaszczyt dzięki panu.
Dziękuję bardzo.
Otwiera się. Otwiera się. To też pokropimy. O, pięknie.
Nie usłyszał pan.
O, mówiłam.
O, jesteśmy gdzieś.
to trzeba trzymać, tak?
My stoimy.
Tak, to trzeba trzymać.
Czyli winda zepsuta jest.
Nie, to jest taka specjalna. Właśnie widziałam w Opolu już taką.
Tak pomalutku, no.
No dobrze.
Fajno.
Fajna.
Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask. I tak nam było dobrze, kochany, wśród złotych liści, wiatru i gwiazd. Gdy wiatr kasztany trząsał grany, szepnąłeś nagle, zniżając głos: odjeżdżam dzisiaj, lecz tam, gdzie jadę, zabiorę z sobą tę złotą noc. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod sowy par roześmiany, jak rudy lecą grać. Jak noc w tej alejce rudy kasztan ci dała mi serce, a ty rzekł mi trzy słowa, nic Świecie, że kochasz mnie i ja. Już trzecia jesień park nasz wyzłaca. Kasztany lecą z drzew trzeci raz. Ta twoja miłość do mnie nie wraca. Choć tyle błyszczy wciąż liści i gwiazd. I tylko rudy kasztan mi został. Mały talizman szczęśliwych dni. I ta jesienna piosenka prosta, którą wiatr może zaniesie ci. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany. Wprost pod stopy par roześmiany, jak rudy lecą grać. I noc w tej alejce rudy kasztan ci dała mi serce, a ty rzekł mi trzy słowa w tym świecie, że kochasz mnie i ja.
Drodzy Państwo, budowa windy to właściwie proces, który odbywał się w dwóch etapach. Pierwszy etap, budowa klatki schodowej, został zakończony w roku ubiegłym. Drugi etap właśnie się zakończył i właśnie w tym momencie możemy te dwa etapy połączyć i można korzystać z tego. Pozwólcie Państwo, że z tego miejsca również, bo to można powiedzieć taki historyczny moment, i chcę wyrazić też wielkie podziękowania, jak i również wyrazy szacunku. Przede wszystkim dla byłych pań dyrektorek Miejskiej Biblioteki Publicznej, ponieważ to nie był proces, który pojawił się z dnia na dzień. To były lata, lata składania pism, próśb, lata zbierania dokumentacji.